Dobrze. A po prostu mamy Chaos Resa zmniejszonego chyba. Siema widzowie, zanim zaczniemy film, słuchajcie, dodałem przedwczoraj builda z mojego Tytana i teraz pokazuję wam szybko drzewko pasywek, co zmieniłem, bo ci, którzy to oglądają, pewnie gdzieś tam na Max Rollu się pojawi maksymalnie do 2 stycznia, no bo ja jadę na Sylwestra, więc mnie nie będzie. Nowy build, zobaczcie, usunąłem sobie to całe tutaj, to, tego Jewela cofnąłem i całe to drzewko, stąd wziąłem 7 skill pointów, cofnąłem aż do tego miejsca i wycofałem sobie skill pointy z wie kąt. A, te dwa sobie wziąłem stąd i to mi dało 9 skill pointów i zobaczcie, te 9 skill pointów, a i jeszcze cofnąłem sobie te Warcry'e, bo stwierdziłem, że i tak mam dostatecznie dużo cooldownu. O sekundkę musimy dłużej poczekać teraz, nie? Ale nic się nie dzieje, więc to łącznie mi dało 10 skill pointów. Te 3 stąd, te 2 stąd to jest 5, nawet chyba więcej nam dało, czekaj, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 skill pointów żeśmy zyskali dzięki temu i odbiłem stąd, z tego punktu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, żeby mieć Cruel Methods, to nam breakuje armor i mamy 25% phys damage'a. Tu sobie jeszcze skupnąłem 12% phys damage'a i poszedłem w prawo przez shield damage, dwa razy shield block i Lay Siege. Mamy kolejne increase damage per one chance to block. Dzięki temu mamy 75% bloka. To daje nam stąd 75% increase damage i stąd 75% increase damage z offensive stance'a. I teraz jak sobie stoimy tu i mamy totem postawiony, czy tutaj jak mamy 30 rage'a po prostu za generowanie rage'a, za zabijanie mobów, zabicie mobów i tak dalej, za dostawanie hitów i jeszcze do tego doliczmy sobie banner na full odpalony, to młot wykręca na chwilę obecną na moim buildzie tyle damage'a. Tu wam wrzucam screena. No, także dzięki tam za komentarz gościowi, który powiedział, że ciekawe kiedy się połapie. No kurwa, oceniam, bo zerknąłem i się połapałem. No, także aktualnie wygląda drzewko tak. Korzystajcie, bo naprawdę jest dużo mocniejsza postać teraz. Dużo mocniejsza. No i tak wygląda ta kamienna cytadela, widzicie? Bo robiliśmy właśnie z ziomkiem, z Bossim i tak to się prezentuje. Tutaj był boss z trzeciego aktu, czyli Doryani. W wersji uberowej go robiliśmy, bo chyba mapka miała 8.1, 8.2 plus 3 jeszcze z bossów, z endgame'owych notek, także 8.5 miało około. Jak będziecie mieli takie piramidki małe i to dosłownie w różnorakich kształtach, to jak tylko wam się chociaż kawałeczek taki pokaże na Fog of Warze, czyli gdzieś na krańcu waszej mgły, czy tam odkrytej mapy, to sobie pójdźcie w tym kierunku, jest duża szansa, że tam właśnie będzie Stone Citadel. No i tam jest Doryani z trzeciego aktu, więc się przygotujcie, że no jest dość mocny. Zresztą czy on był mocny, ja to robiłem w duecie z Krewanem i raczej go żeśmy rozjebali szybciutko, nie?
A on był całkiem, całkiem znośny.
Spłynął raczej. Także tak się prezentuje, no. A, ty masz... A ty kurwa, ty. Ja wiem, co to jest.
<laughs> No co ty pierdolisz, nic tam nie ma.
<laughs> Ten to wygląda jak Wiktor, kurwa, z Arcane'a, nie masz. On wchodzi i od razu ten zaśpiewa, zaczyna śpiewać z 21 pilotów, człowieku. <laughs> Dobrze, no to wchodzimy, tak? Stone Citadel, po kolei.
No mi tam zacina.
A gdzie wy jesteście?
Ja tam nie przejdę. Ale co, tu działa tak, że też musisz zabić te rare moby, czy tylko do bossa możesz sobie przelecieć?
Nie mam zielonego pojęcia, bo ja właśnie to robię pierwszy raz, nie?
Okej.
A też nie patrzyłem na necie, jak to wygląda. A to Doriani będzie!
No dobra.
Tak.
Dobra, damy radę, nie?
Na pewno.
Dobra, zajebiście. Ten twój młot jest OP. Znaczy młot, ten twój dzwon jest OP. Dobra.
No, ja tu supporta mogę grać. <laughs>
Nie, to jest sztos, serio, to działa tak, taką robotę to robi. Uważaj na te pociski, co będą ze ściany leciały, bo nie wiem, ile to będzie robiło damage'a tutaj.
Całkiem sporo pewnie.
Oj.
Uuu, kto go bije dotem?
Ja bardzo dużo bleeda mam.
A?
No, tylko młota <laughs> rzucam.
Dobra, młotek go dobija. Essa, wariacie. <laughs> Dawaj tutaj tabliczkę za...
Ale miałem tutaj jakieś 40 FPS-ów jakieś tutaj miałem. O, jest.
Crisis fragment.
Gdzie to jest?
Już nie ma.
Wither Crisis Fragment. No jest, faktycznie. My niestety trafiliśmy na moment, kiedy latency skacze jak ciśnienie dat gamerów w PoE. Słuchajcie, lecimy z kolejnym etapem naszego progresu, czyli z Iron Citadelą. I zobaczcie, znalazłem, cholera, znalazłem, w końcu znalazłem. Tak wygląda żelazna cytadela, czyli The Iron Citadel. Wymaga Waystone tieru 15 lub wyżej. Jest tutaj oczywiście boss tej cytadeli. Tu obok mamy jeszcze Gothic City razy raz, dwa, tutaj trzy, cztery, zobaczcie. Tu mamy Necropolis, więc super. Tu w ogóle mamy Lost Tower, którym jeszcze mogę sobie odsłonić mapę. Czy był jakiś schemat, jak to znalazłem? Próbowałem się zastanowić i dojść do tego, jak to działa, czy są jakieś tajniki, mechaniki, jak to znajdować szybciej. Powiem wam szczerze, zupełnie poważnie, jeżeli tego nie możecie znaleźć, to po prostu szukajcie, szukajcie, jeszcze raz szukajcie. I wydaje mi się, że w jednym kierunku iść jest najrozsądniej. Zahaczajcie o każdą wieżę po drodze, one odkrywają wam najwięcej terenu i po prostu po wieżach do celu. Cytadela, więc lecimy, zobaczymy, z czym to się je. Mam przygotowaną 15, prosto, Magic Pack Size klasycznie, Accuracy Rating, Monsters are Evasive, wyrąbane. Lecimy sobie na nią, zobaczymy, z czym to się je i trzymam kciuki, żeby nie było lagów wewnątrz. Oczywiście klasycznie widzu, łapka w górę, subskrypcja i komentarz mile widziany, co chcesz, żebym więcej ci pokazał na tym kanale, to też się wydarzy i pokażę ci w przyszłości. Widziałem, że chcecie, żebym zrobił ultimatum 10-florowe solo i żebym wam pokazał, jak robię Trial Mastera, więc tym się zajmę w następnej kolejności. I teraz słuchajcie, ja się wyprowadzam, ok?
Zmieniam ten lokal, mówiłem wam o tym. I zmieniam go właściwie już jutro, więc większość rzeczy będę przewoził, w tym kompa, już załatwiam sobie internet, przerejestrowałem działalność, bo mam jednoosobową gospodarczą i tam różne dziwne rzeczy, prawda? Ja ponagrywam materiały do przodu, żebyście dalej mieli daily, przez 4-5 dni raczej będziecie mieli spokój z materiałami, w sensie będą one się pojawiały cyklicznie po południu, tam powiedzmy o 15. Jeszcze zobaczę, o której wam będę publikował. Możecie dać znać też w komentarzu, o której chcecie te filmy widzieć. Czy z samego rana, czy raczej wieczorem, czy właśnie tak po południu. I później jak już się przeprowadzę, ogarnę internet, po nowym roku raczej jak wrócimy, wtedy się to wydarzy. Wrócę do robienia stałych filmów i też pojawią się z mojej strony live'y, bo chcieliście, widzę, że chcecie ze mną też mieć kontakt in-game. Piszecie do mnie na PW, ja też widzów zacząłem dodawać, tu między innymi Clipper jest jednym z widzów, których dodałem. Witam cię serdecznie, stary, jeżeli oglądasz ten film i powodzenia z levelowaniem swojej postaci i z progresowaniem całej gierki. Dobra. Na razie ta Iron Citadela bardzo przyjemna, bardzo prosta, chyba wzorowana na końcówce aktu pierwszego, z tego co widzę. Tak mi się wydaje. Będę się oczywiście starał robić wam też streamy, żebyśmy mieli kontakt stale ze sobą. Gdzieś tam w okolicach oczywiście rozsądku. O Jezu, ja tu kąt Genora mam zabić! O, to zobaczymy teraz, ile pieprzenia z mojego robienia aktu pierwszego bez wywrotki się tutaj, widzicie, przełoży na to. Będę miał bossa z pierwszego aktu, pana Genora do zabicia. I to na takim poziomie trudności. No dobrze, dobrze, T15. T15 plus on będzie miał ile poziomów dodatkowo? Zaraz wam powiem, poczekajcie. A to nie jest aż takie proste. Czyli dobrze skojarzyłem, że to jest końcówka aktu pierwszego. Zobaczcie. W kamiennej cytadeli na przykład walczymy z bossem z aktu drugiego. Przepraszam, z aktu trzeciego. Z Doryani walczymy. W każdym razie mój boss będzie miał dodatkowo jeden level, drugi level, trzeci level. Więc mój boss będzie miał 82 poziom tutaj. Dobrze, damy radę. Wielu z was mi pisało, że gracie naprawdę nawet więcej ode mnie. Macie po 200 godzin w gierce i nie macie tej cytadeli jeszcze. Więc wydaje mi się, że to jest totalne RNG. To naprawdę jednemu może polecieć szybciutko, drugiemu może polecieć późno. Musicie po prostu śledzić atlas i dążyć do tego, żeby iść dalej i dalej i dalej i dalej i dalej, po raz kolejny powiem, aż w końcu na nią natraficie. Ale widzicie już, jak wygląda. Jest to duży, taki okrężny plac, pałacyk taki trochę Minas Tirith, wiecie, o co chodzi, przerysowane. Trochę większa wioska z plemiona starych, dobrych, kto grał, możecie napisać. Ja pierdzielę, jestem takim dziaderem, człowiek, takim kurde dziaderem już naprawdę. Niedługo to ja będę that gamerem, się okaże, cholera. <laughs> Ale jeżeli te cytadele działają tak, jak działają, to faktycznie zobaczę jeszcze później, jeżeli więcej mi wyleci, pewnie wam dogram w przyszłości. Aczkolwiek na chwilę obecną dwie kamienne miały Doryaniego, a teraz Ironowa żelazna ma Genora, czyli bossa z aktu pierwszego, czyli ta trzecia cytadela, czyli to będzie Copper Citadel, prawdopodobnie będzie miała bossa z aktu drugiego, tego skurczybyka, co rzuca te tornada i ma miliardy pocisków. Jeżeli tak, Oj. Boss z pierwszego aktu, ale w odsłonie na Monster level 7.9 plus 3 z Atlasu. Monster level 8.2. Zobaczymy, czy moja postać sobie podoła. 4350 zdrowia. Chodź do mnie. Młot nie spadł. O nie! Dobrze, proste uniki. Wiemy, z czym to się je. Szybko go obalamy. Okej. Bardzo przyjemnie przeszliśmy do drugiej formy. Szybki break armora. Wysadzamy go. Nie, dobra, nie ma problemu. Teraz unikamy tych pocisków. A to nawet nie pociski, dobrze. Tu stajemy po przeciwległych stronach tego. Z tego względu, że on zawsze wyskakuje z drugiej strony, widzicie? Ja o tym nie mówiłem przy okazji pierwszego aktu, ale zawsze tak jest. Zawsze trzymajcie się krawędzi, on wtedy wyskoczy z drugiej krawędzi i macie dużo czasu na reakcję, widzicie? Dokładnie tak. I teraz będzie chyba wyskakiwał? Nie, teraz będzie wyskakiwał już z areny. Dawaj, dawaj, dawaj. I teraz powinien wyskoczyć chyba, to już siódmy raz. Dawaj, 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 wyskocz, tak jest. Dobra. Nie! Dobrze, że go obaliłem. Tyle. Bardzo, bardzo przyjemna walka. No ja mam mocną postać, więc też tutaj nie było raczej zaskoczenia. Mała pomyłeczka, bo mnie trafił tym mrozem. Dwa fragmenty wyleciały i czy to są te najdroższe? <laughs> Potrzebujesz go?
Przecież taki psychical damage mam po włożeniu 3 run 60% zwiększony damage.
Chcesz go? I ma licza many jeszcze jak coś. Do czajulić się przyda. No.
No kurwa mać, to on jest zajebisty.
Siema widzowie, słuchajcie, ostatnio nagrywałem Iron Citadele i jak tego szukać będę nagrywał. Bardzo prosty temat jest, już teraz wam mogę powiedzieć. Wystarczy przy Fokowłorze szukać przede wszystkim domostw, domków takich, bo... No oczywiście mam glitcha na mapie, więc wam kurwa nie pokażę. Będę musiał zrestartować zaraz gierkę, a raczej po prostu się przelogować. Aczkolwiek tu widzę już kawałek muru, widzicie, jest fragment muru i ewidentnie jest to jakaś arena i to musi być cytadela z brązu. Jest, miałem rację, faktycznie, Copper Citadel, zobaczcie. Przepiękna jest tutaj bosik faktycznie narysowany. A Heart of Corruption Born of Copper. Zobaczymy, z czym to się je i jak to będzie wyglądało, ale już mi te namioty sugerują, no, że to będzie ten skurczybyk z aktu drugiego, <laughs> cholera. O Boże, jak pięknie. Uwielbiam soundtrack tej gry. Wspaniałość, naprawdę wspaniałość to, co ten człowiek zrobił z tym soundtrackiem.
Search the Copper, no tak, dobrze mówiłem, czyli boss z drugiego aktu jest tutaj. O cholera, no to tutaj będą niezłe jaja. Od razu zobaczcie sobie build w akcji w takim razie, po tej przemianie delikatnej. Nie dziwię się, że jest taki drogi w takim razie, no bo to jest boss, który ma dość sporo mechanik, pamiętajcie o tym. Jak on tutaj się zachowuje, więc jak ktoś go nie jest w stanie zone-shotować, to na pewno się pobawi z nim trochę i podejrzewam, że to będę ja. No chyba się mylę i go rozjebiemy zaraz, nie? To zaraz wyjdzie w praniu wszystko, co tu się wydarzy. Czyli mamy potwierdzenie, zobaczcie. Iron Cytadele to są zawsze te cytadele z bossem z aktu pierwszego. Stone Citadele to są zawsze z bossem z aktu trzeciego. Natomiast te Copper Citadele to są zawsze z bossem z aktu drugiego. To wypadło? O, egzalcik, dawaj. Cenne info, szczerze. Ale mówię, to tłumaczy, dlaczego te są najdroższe. Dobrze, już tutaj widzę, że jest przed nami. Jeszcze sobie kapliczkę zgarniemy stąd. Proszę się odsunąć. Gemkaterek, dzięki. No dawaj, pokaż co potrafisz, cwaniaczku. Nie wiem, czy wiesz, ale jestem już popierdolony, kumpel. Oj, za szybko mu odrzuciłem, szkoda. Czy to coś zmienia? O, stary, jaki mam damage. Sam chłopie, lekko zaskoczony jesteś, co? Nie! Co to za damage? Dobra. Przestaniesz? Dzięki. Rozetnij już tę arenę, bratku. Powiem ci, zaskoczył mnie, zaskoczył mnie. Przypierdolił mi równo, więc tu trzeba uważać. Dobra, tu na szczęście mnie nic nie... A, no tak. Poczekajcie, cyk, cyk. Cyk, cyk. Okej. Szybki zerk. I tyle. No jeszcze mi jakimś obsrał piorunem na koniec. Dobra, trzeba mieć duży DPS do niego, tyle wam powiem, bo widzieliście, ile mi przykurwił ze skilli. Jest! Faded Crisis Fragment. Czy to jest ten najdroższy? Wydaje mi się, że tak, nie? Tak powinno być. No dobrze, daliśmy radę zrobić cytadelę w takim razie, proszę bardzo. Ja to nagrywam oczywiście przed Sylwestrem, więc słuchajcie, no wszystkiego co najlepsze na nowy rok wam życzę. Oczywiście zdrówka, szczęścia, pomyślności. Mam nadzieję, że bawicie się równie szampańsko jak i ja, bo pewnie będę troszeczkę dzisiaj <laughs> bardziej uchachany niż zwykle. Iron, dobra, no w każdym razie widzieliście, bo i tak w tym materiale zmontuję Iron Citadel, ja po prostu robiłem w tamtym tygodniu, więc wiecie, z czego lecą jakie fragmenty, te trzy fragmenty później upychamy i walczymy z bossem, więc pokażę wam go niebawem.
Ancient leci z Ironowej.
Ancient leci z Ironowej, tak?
Tak.
Czekaj.
No, czyli by się zgadzało. No to dobrze mówiłem w takim razie. Potwierdził mi ziomek, Ancient Crisis fragment leci z Iron Citadeli, czyli z ekwiwalentu bossa z aktu pierwszego. Faded Crisis fragment leci z Copper Citadeli, czyli z odpowiednika bossa w akcie drugim. I Withered Crisis fragment leci ze Stone Citadeli, gdzie zabijamy Doryani, czyli odpowiednika bossa z aktu trzeciego. W ten sposób. I te trzy fragmenty później ładujemy do... Mając te trzy fragmenty, idziemy wprost do The Burning Monolith, gdzie bijemy się z nikim innym jak z Arbitrem. Takie okręgi ogniste stawia i trzeba się w nie rolować. Mogę sfailować, zobaczymy, co się wydarzy. Mogę go zergować i może wybuchnąć od razu na dzień dobry. Tu się może wydarzyć tak naprawdę wszystko, ale obiecałem wam, że spróbuję arbitra jeszcze w tym roku, więc idę go Holender spróbować zrobić. Trzymajcie kciuki, no i zobaczymy, co się wydarzy. Jestem gotowy za cholerę, bo powinienem pewnie obejrzeć 15 tysięcy poradników, zanim to zrobię, ale słuchajcie, do odważnych świat należy, tak podobno gadają. Zobaczmy, czy faktycznie nie kłamią. Tyle atlasu, co ja zwiedziłem, ja pierdziule. Myślałem, żeby zupgrade'ować sobie jeszcze broń, ale z tego, co słyszałem, pierwsza wersja jego nie jest jeszcze aż tak trudna, więc może się uda i może go wysadzimy. Może nas zniszczy jakaś jego mechanika. Wszystko się okaże, słuchajcie. Ja chcę dać szansę. Trzeba tak po prostu zrobić. Jest. Activate. Uuu, zjeżdżamy do niego na dół, cholera. Wszystkie moje decyzje sprowadziły mnie do tego jednego miejsca. Ale czad. O kurwa, ale czad.
I will finish this or die trying.
Okej. Szybko go obaliłem dosyć. Dobrze, będzie jakaś mechanika, zobaczymy. Na razie dużo daszu. Szybko! Dobra. Dobrze. Okej. Przeżyliśmy slama od niego, jest git. Co to robi? Kurwa. Nie wiem, co to robi. A po prostu mamy chaos resa zmniejszonego chyba. Dobrze, daszujmy, daszujmy, unikajmy. Dobra. Młot. Wzmocnienie. Szybko, szybko. Dobra, armor, armor, armor. Jest okej, jest okej, jest okej.
O chuj! O chłopie! Trochę mnie, powiem szczerze, zaskoczył, że wyjebał mi blasta idealnie w momencie, gdzie było koło. Szkoda. Dobre podejście, tak z 60% życia mu zdjąłem. Nie do końca wiedziałem, co się dzieje, jak było to chaosowe gówno na ziemi, trochę się spietrałem. Także szkoda, dodam wam to w takim razie do tego filmu z cytadelami. No szkoda, że go nie jebnęliśmy za pierwszym razem. Ale ja mówię, może jakbym miał builda pod Deadajkę, która one-shotuje wszystko, to byłoby prościej, ale kto powiedział, że Warriorem musi być wszystko od razu jak na tacy podane. Powolutku, zupgrade'uję sobie broń, ogarnę sobie taką z plus 3 do melee skilli i jakoś pójdzie. Dzięki widzowie, udanego sylwka wam życzę. Ja uciekam, ale widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach. Cześć!